Strony Kuba i witam was w kolejnym odcinku ze Stick War Legacy na moim kanale. I tak jak mówiłem w zeszłym odcinku, yy, przejdziemy sobie te trzy, cztery w sensie tygodniowe misje. Yy, tutaj są już korony, że ja je przeszedłem, ale yy, spoko, to, to nie znaczy, że nie będzie dzisiaj tego odcinka o tym. No dobra, to idziemy do pierwszego. Tutaj z tym, z Stone Giantem, tutaj z, z tym jeźdźcem na tym gigancie. Mm. I te dwie misje mnie najbardziej interesują. I dlatego weźmiemy sobie na najtrudniejszym poziomie. I walczymy, uwaga, z tymi panami. Tak. I dlatego weźmiemy sobie to i to i jeszcze raz to. To jest najlepsza taktyka jak dla mnie, bo i oni są, bo to są najsilniejsze chyba. Nie no, po tych, yy, po tych Stone Giantach to są chyba najsilniejsze postacie w grze i dlatego trójkę takich postaci to z łatwością ich pokona. Ale atakujemy, ponieważ zanim tam ci dojdą, to minie pół godziny. Dobra, robimy naszą falę wstrząsów. Oj, gościu poleciał. Ojej, ale on silny. Kurczę, to ja się boję, że będziemy mieli mały problem z jego pokonaniem. Patrzcie, my zadajemy dwieście, no ale on zadaje też sto osiemdziesiąt chyba, czy czterdzieści. O. Zabiliśmy tego, tego gościa. A nie, dobra, to z łatwością na pójdzie, spoko. Bo on się skupił tylko na jednym giancie, a ta dwójka pozostała, teraz go atakujemy. To tylko ten ząbek przeszkadza. Nie no, ale gościu dobry jest ten Stone Giant. Moglibyśmy na niego napuścić Stone Gianty i K-Ridera, ale jakoś nie chciałem ta sama armia kontra ta sama armia, aczkolwiek podejrzewam, że to by fajnie wyglądało. No i widzicie, no i wygraliśmy z łatwością. No to, to jest akurat bardzo łatwe. Zobaczymy sobie. Nie, dobra. O nie, czekajcie. Udostępniłam przez przypadek. Gra z motor włączona, dobra, spoko.
Idziemy do następnej misji. I tutaj też sobie na najtrudniejszym weźmiemy, z racji, że mamy mody. To nie potrzebujemy ulepszać. Ja sobie od razu tych wezmę.
I'll take care of this. Stay behind me. Stay behind.
No i taka armia wystarczy. Jest ten duży miner taki. Dobra, ale my atakujemy, bo nie ma co przedłużać tego odcinka. Nie chcę, żeby był zbyt długi. Być może jeszcze dzisiaj się pojawi na moim kanale. Bardzo bym chciał. Chciałbym, żeby w miarę codziennie, w miarę możliwości codziennie się pojawiały odcinki, żeby zachować tak, taką regularną serię. I nie mogę niestety transmitować na żywo, ponieważ na urządzeniach mobilnych, tak jak teraz gram, niestety trzeba mieć tysiąc subskrybentów. No czyli jeśli chcecie, aby mm, robił transmisję na żywo ze Stick War Legacy, to musielibyśmy wbić tysiąc subskrypcji, ale z racji, że my mamy jedenaście subskrypcji, no to jakoś niekoniecznie podejrzewam, że to się uda. Ale możliwe. <laughs> Ale uciekli. Normalnie nie wiem co. W przyszłym odcinku sobie chyba już zaczniemy przechodzić kampanię normalną, bo cały czas przechodzimy jakieś misje tygodniowe czy coś. A, to patrzcie. Myślałem, że to troszkę trudniejsze będzie. A zauważyłem, że im się zmniejsza atak, jak wróg wzywa posiłki. Widzicie? I teraz nam się zmniejszył atak z siedemdziesięciu do siedmiu. Ale to zaraz się zwiększy, ponieważ nasi przeciwnicy nie są zbyt silni. Popatrzcie. No i to było łatwe akurat. No, to było easy. Zawsze. Będziemy sobie cały czas teraz dawać na najtrudniejszych. I miecz gniewnicza. Co? On cztery punkty kosztuje? Yy. Może zróbmy flagę. W sensie elity. Dwie armie. Ci też zostaną pokonani. Oni ledwo co doszli. Dobra, ale my atakujemy. A nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Niech oni się tu zbiorą, będzie ciekawsza bitwa. Merry Christmas. Dzięki. No, trzeba ich zastrzelić.
To też w tej grze jest takie troszkę ułatwione to, że ci łucznicy nie mają żadnych limitów, na przykład strzału. Mm. To atakujemy? Atakujemy. Fajna będzie bitwa. Screena sobie chyba sobie zrobię. Uuu, troszkę straciliśmy życia. Nie, no ale to nie ma co gadać, ile oni stracili, a ile my. Aczkolwiek tam jeden z nas prawie umarł. O, widzicie? Umarł nasz jeden. Bo to są najlepsi, to są najbardziej ulepszeni ci mieczowi. Tutaj z czego co pamiętam, jak tam sobie robiłem, tutaj będziemy długo czekać. Więc wrócę, więc zrobimy cięcie i wrócę, jak się coś zrobi. Zapomniałem kliknąć, żeby znowu odtwarzać, ale nic ciekawego się na razie nie działo. Czwórka żołnierzy nas zaatakowała. No i nasz ostatni punkt w dzisiejszym odcinku chyba będzie trudny, ponieważ patrzcie, ile mamy punktów ulepszeń. Weźmiemy sobie magikillów. Jednego tego. Magikilowie są dosyć dobrzy w takich sytuacjach. Zespawnujemy sobie minionów, którzy też tutaj się pomo- nam pomogą. Taka ilość magikillów się dosyć sprawdza, ponieważ popatrzcie, i oni bez problemu ich pokonają. Ale my sobie też dołączymy do bitwy. Wow, a gdzie ja poszedłem? Jest źle. Jest źle. Defense. Dobra, ten Golden Spear to nam pomoże. Nie, dobra, nie, ja się wkurzyłem.
O nie. Popatrzcie, i nie wygraliśmy tej misji. Jeszcze raz się uruchomimy. Ale teraz z lepszą taktyką. Właśnie taką. No dobrze, to będzie easy. Chyba że jeszcze jednego nam takiego dali. Ej, my mamy atakować. Jej, Olik. Wstrząsnęło. To ci się będą bić. A my sobie pójdziemy. Dobra, jest bardzo dobrze. Popatrzcie, ile my życia straciliśmy, a ile oni. Jeśli my jeszcze ani jednego nie straciliśmy żołnierza, a ile oni stracili? Już połowa żołnierzy jest. Nie no, trzy czwarte żołnierzy stracili. Ale my musimy sobie tych magikillów pokonać, ponieważ oni będą ich spełnić w nieskończoność, jak będzie trzeba. Nie, dobra, nie potrzeba, bo... Ciekawe, czemu oni są tacy duzi. Coś tacy... Dobra, to jest odwrotność sytuacji z, z poprzedniej, poprzedniego podejścia. Wróg co będzie wzywał posiłki. Nie no, to jest jakieś dziwne, popatrzcie, oni biją po dwadzieścia H P, zadają temu posągowo. Język mi się dzisiaj jakoś dziwnie plącze. No i widzicie, wygraliśmy. I to byłoby na tyle, co bym chciał dzisiaj wam w tym naszym odcinku pokazać. Więc do następnego odcinka, jak mówiłem, live'y, nie live'y, tylko odcinki postaram się, aby pojawiały się codziennie. Jeśli odcinek Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Pa!